Cześć, tu Agata, witajcie na kanale megadyskont.pl, a w dzisiejszym odcinku, spójrzcie, kto tutaj siedzi w środku w pudełeczku. Tu nawet jest taka mini luka, można pogłaskać pieseczka naszego, jest to Lucy i jest ona starszą siostrą Loli. Lolę już poznaliście, a jeśli nie, to ciągle macie okazję ją poznać, ale najpierw zajmiemy się Lucy. Zobaczcie, jak Lucy słodko wygląda, on nawet szczeka. No spokojnie, Lucy, spokojnie, nic się nie dzieje. Przecież wszystkich już poznałaś. Ojejko. Hej, nic nie jesz. Ona chyba myśli, że coś znalazła do jedzenia, wiecie? Ale tam nic nie było, Lucy. To pewnie tylko... O, jaką ma mięciutką główkę. O, nie uwierzycie, naprawdę, zobaczcie. O, jaką ma mięciutką główkę. Grzeczna Lucy. No, no, jako grzeczniutka, Lucy, grzeczniutka. Zaraz Wam pokażę, co ona potrafi. To słuchajcie, zaczniemy od pierwszej komendy. Lucy, siad. Hej, Lucy, nieładnie tak. Posłuchaj grzecznie. Siad. Siad. Lucy, siad. No, grzeczny piesek. Ślicznie. Pięknie usiadła. Brawo, Lucy, brawo. To zobaczymy, co ona jeszcze może zrobić. Lucy, Lucy, leżeć. O, słodki psiaczek, słodki. Pięknie leży. Może teraz spać w swoim łóżeczku. Lucy, wstań. O, słodko! Brawo, Lucy, brawo, wstała. Mądry psiaczek, mądry. Lucy, tańcz. O! Lucy tańczyła, brawo, brawo, Lucy. Wesoły piesek. A teraz przygotujcie się na coś specjalnego. O, Lucy! Hej, trochę się chyba znudziła, zniecierpliwiła się tym czekaniem. Lucy! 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 Hej, Lucy, wstawaj! No pięknie. Lucy, daj buziaka. O, idzie do nas dać nam buziaka. Lucy, cześć.
O, Lucy nam odpowiedziała. Pięknie. Hej, Lucy, nieładnie tak ty żarłoku. Lucy, daj głos. No pięknie. Matko, jak ty wysoko śpiewasz, Lucy. Pięknie, piesek mówi, pięknie. Taka ona rozgadana. Lucy, przywitaj się. Cześć, piątkę daj. O, brawo, mądry psiak, mądry. Lucy, stań na przednich łapach. Brawo! Jaka ona zdolna, słodki piesek. Wstawaj, Lucy, wstawaj, no. Wstań. Lucy. Wstań. Lucy. Szukaj. Ale węż. Słyszycie? Lucy szukała. Ciekawe, co ty znalazłaś, Lucy. Pewnie jakieś resztki czekolady, może jakiś przekąs. <gasps> Mięso, może Lucy wyczuła mięso. Lucy, naprzód. Idzie, zobaczcie, biegnie do mnie. Lucy, chodź tu, słonko. No pięknie, grzeczny piesek. Jeszcze raz. Lucy, Lucy, naprzód. Idzie, idzie pięknie, maluchu. No chodź tu. Nie możesz aż tak daleko uciekać sama. Lucy chyba zgłodniała po tym spacerze. Lucy, jedz. Om niam niam, smakuje jej. Pięknie, najedzony piesek. Lucy, wstań. Wstań. Lucy. No pięknie. Lucy, kop. Kopie, widzicie? Co ty znalazłaś tam pod tą ziemią, Lucy? Pewnie jakąś kość. Lucy, jako starsza siostra, rzeczywiście zna znacznie więcej sztuczek niż jeszcze malutka Lola, ale Lola pewnie niedługo dogoni Lucy. Razem będą się świetnie bawić. Pamiętajcie o tym, że jak są we dwie, to mogą wejść w jeszcze większą interakcję i wtedy może się jeszcze więcej dziać. Lucy, może wstaniesz na chwilkę, co? No pięknie, grzeczna Lucy, brawo. Jest naprawdę utalentowanym pieskiem i myślę, że próbując wszystkie komendy, jest ich aż 14, słuchajcie, to na pewno zapewni Wam bardzo długą zabawę, więc Lucy będzie mogła Wam często towarzyszyć. Jeśli jesteście fanami małych szczeniaków, zostawcie dużo kciuków w górę. Pamiętajcie o subskrypcji kanału w tym miejscu i do zobaczenia następnym razem. Pa!